Dzisiaj mamy, widzowie, bardzo, ale to bardzo, dawaj mi to wełnę. Bardzo, widzowie, ważny i to, e, znaczy dla mnie bardzo trudny challenge, <laughs> bo jestem słaby. Widzowie, dzisiaj nie mogę zginąć ani razu. Tak jak widzicie po tytule, zginę równa się, znaczy, e, ta, ja... Ja pier... Dobra, może wam wytłumaczę zasadę, o co chodzi dokładnie. E, jeśli ktoś mi unicestwi, jeśli chodzi tylko o unicestwienie takie, że się na czacie wyświetli, że gracz taki unicestwił mnie, wtedy, widzowie, zmieniamy kraj. Tak, widzę, ja wtedy wyjeżdżam, bo <laughs> ja nie zasługuję na mieszkanie w Polsce wtedy, widzowie. No, czyli po prostu musimy wygrać bez żadnego deda od jakiegoś innego użytkownika, więc... Czy to wyjdzie? Nie wiem, fajnie by było oczywiście, więc trzeba się w sumie starać i tak bardzo defensywnie mi się wydaje grać, bo... No nie oszukujmy się, ale nie chciałbym bardzo szybko stracić tego. Mam przygotowane na pewno pięć narodowości obecnie. <laughs> Jak będzie potrzeba więcej, to, to znajdę więcej, co nie? Kurde, nie wiem, czy go porobić, czy nie? Jak myśli ta? O ty gnoju niemyty. Dobra, ale pojedynek ja wygram! Co? No chuj, nie, dobra, dobra, Kokscraft wypier... <clears throat> I napisał jeszcze Esa. Dobra, możemy kończyć ten odcinek? Dobra, ale widzieliście, to było tylko ewidentnie wina Kokscrafta, widzowie. No, zapomniałem, że Kokscraft jest taki piękny, co, po co mi te szkło? Ale se postawię, jak już kupiłem, to stać mnie. Tacy ludzie powinni kończyć w... Dobra, nie powiem, bo mi odcinek zajmą. Dobra, jest jakiś emerald dla mnie? To nie jest emerald. To ma oryginalnego Wally, niebiescy. <laughs> Nie! Co? No nie, i chłop mi łóżko zniszczy. Nie, widzowie. Psycha sitting, psycha sitting, tyle wam powiem. Psycha. Co ja robię? Ja. Widzę, jeśli ktoś na odpowiedź, napiszcie mi w komentarzu. Dlaczego jestem taki słaby? Mogę S S? Ciekawe, czy chce mnie oszukać, czy nie? Czego widzowie sprawdzić. No widzowie, będę miły i zaufam mu. No i widzicie, widzowie, nie ufajcie gnojom takim. Nie ufajcie. Jak to porobić, żeby go porobić, widzowie? To jest bardzo dobre pytanie, bo ja nie mogę zginąć. To nie o to chodzi. Dobra, ej, zielony go raszuję. No i pięknie, dobra. Dobra, morski mio... <laughs> Żyje. Jezus, co ten... Mnie kokscraft nie przestanie zaskakiwać. Serio, mnie kokscraft nie przestanie zaskakiwać. To jest po prostu... Kocham kokscraft. Nie ma lepszego serwera, co nie? Polskiego niż kokscraft. Wydaje mi się, że chyba nie. No ogólnie jest dobrze. Ile zostało osób? Dwa teamy. Dobra, e, panie villagerze, dawaj mnie to, gnoju. Dawaj mnie to. To też bym sobie wziął. Dwa razy T N T w sumie. Fireballa też bym sobie przygarnął z miłą chęcią. Ty rzuci są obok? Ta dreibon, to, to jest żółty kolor. Ja pierdzielę. Przepraszam, widzowie, okej, zdałem matury już wszystkie i po prostu już mi się mózg wyłączył. Już jakby stwierdziłem, że wiecie, już teraz nie potrzebuję mózgu, więc e, wyłączyłem opcję myślenia. <laughs> Ty, on tam jest? Ja pierdzielę. Żyję! E, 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 e! Dobrze ci tak, gnoju. Ej, pato!
<laughs> Co za łeb. Jak jestem dobry, Jezus. Pierdzielaj. Czy dobiegnę? Dobiec nie, ale dolecę, co nie? S. Ty, ja mam cztery tego, gdzie są? Gdzie jest sklepikarz? Sklepikarz, dawaj mi sharpnessa. Ej, właśnie, bo chyba nie powiedziałem, co nie? Ja od was jeszcze nie wyżulałem łapeczki w górę i subika. Weź, strzelcie łapeczkę w górę i subika, bo kto nie łapki w górę i subika, ten poruwa i dzban, okej? I dajcie komentarz dla aktywności. Dzięki. Nie brzmi jak zły plan. Żebym poleciał sobie tutaj. Poleciałbym...
No, God! No, God, please, no! No!
Ja. <clears throat> Dobra, skok przez okno to jedyne, co mi zostaje chyba. I chłop wygra mając zero killi. Ale raz sumując, jeszcze żaden chłop nie uceswi, więc możemy dalej grać na polskim serwerze. Pozdrawiam pana Piotru Polak. O, i pozdrawiam pana Proszek jeden dwa trzy. Też pozdrowił was. No nie, no ale że chłop mi idzie łóżko zniszczyć? Siema, Polsko! No chodź się bić. Ty on mi w końcu zniszczy łóżko? Nie, nie zniszczy mi łóżka. Ty mu on mi obudował łóżko. Dobry ziomal. Dobra, chłop mi chroni łóżko, to idę się nawalać. Więc stwierdziłem... Dobry wieczór, Polsko! Ty, gdzie on jest? Ty, c... Dobra, zrąbałem. To co, widzowie, może pójdźmy tak po kolei, do, do sąsiada pójdźmy. Nie zawsze sąsiad taki zły. Absover Stechen Auch. dwanaście Montaj Premium. Nie pamiętam nigdy, jak ten, jak ten serwer działał. Nie. O, tu coś jest. Dawaj mi to. Jezu, to był ten serwer, gdzie tu był tego. Gdzie tu był brąz. To tu dopiero będzie zabawa. Gdzie jest ten sklep, jak on działał? Dobra, tak chyba nie mogę. trzydzieści dwa brązu. Beton też spoko, czyli na pewno trzeba kupić kilo. Dobra, mamy czerwonego naprzeciwko, więc przydałoby się go wyeliminować. Ty, daleko to jest? Ja pierdzie... Ja walę, przecież mi klocków nie starczy. No nie, do mnie złoty idzie! A, <laughs> a dobra, czerwony nie ogarnia, że do niego idę chyba. Spierdzielaj. Dobra, ej, ja się nie mogę dać unicestwić przez niego, zapomniałem. Jakie tu są lagi, fuj! Dobra, robię go na pyrę. Ty, ja mam łóżko czy nie mam łóżka, bo już nie rozumiem. Jaki ja mam kolor w ogóle? Niebieski. Nie mam łóżka? Ej, to do mnie bije! Ała, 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 ała. Spadaj. Spadaj, paruwo. Robicie w kari... Ta... <laughs> Co? Ty czemu każdy z tymi fireballami lata? One są takie tanie, czy o luj tu chodzi?
Gdzie on jest? No idzie dalej za mną, co za łeb. Zostaw mnie, Niemcu ty. Nie ma refów? Nie, w jaja robicie chyba. Dostaną full out, jak się zbliżą. O! Ja pierdzie... Dobra, wy nie wiecie, jak ja podskoczyłem na tym krześle. Skąd on się wziął? Dobra, wiem, że w obecnej sytuacji... Serio? <laughs> Oni to zablokowali? Ty, ja chciałem powiedzieć, że w obecnej sytuacji nie powinienem wchodzić na ten serwer, ale nie sądziłem, że Mojang zablokował serwer. No dobra, tam w sumie wszystko tam blokują, to się nie dziwię, że serwery też. Lol. No dobra, widzę, to lecimy do takiego dalszego sąsiada od kurde... O, co tam jest popularne takiego? Charakterystyczne. Od byków. Ty, ale jak to działało teraz? Bo w sumie, w sumie nawet niedawno odcinek nagrywałem. Dobra, dawaj mi tutaj. Dalej nie ogarniam, jak tu się z tego tryb zmienia. Dobra, widzę, że tam się niebiescy, ale w sumie kurde, nie powi... Dobra, te czwórki będą przerąbane, bo tutaj chodzi o to, żeby nie zginąć od jakiegoś użytkownika. A przez to, a przecież nie pójdę sam na czterech bić, bo wiadomo, że... Ale z takim już bobkiem to już bym na przykład mógł go porobić. O, ja pierdzielę, żartowałem. Zostaw mnie. Zostawił mnie? Lol. Ty, ja go zabiłem? <laughs> Lol. Ty, ja chcę się z tym bić. Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, chodź. No nie, no go sam, sam. No, o ty gnoju niemyty. Chodź się bić. Dobra, łatwo. No jakim cudem on nie spał? Ty antyknokowcu niemyty. No to gnój wyrzucił to. Do omat jak zbroję już? Zapomniałem, że tutaj te emeraldy lecą jak spowalone. Dobra, widzę, jestem bohaterem narodowym! No dobra, jestem bohaterem narodowym, zniszczę im łóżko. <laughs> Ty, ja się sam wysadził? Będziesz bity, kolegę mi bijesz. Dawaj. Łuk, łuk, łuk. Ja pierdzielę, łukowcu ty. No nie, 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 nie. Nie, dobra, ja... I co tam było? Hasmutek zmutowany jestem? Za co? Halo, pani władzo. To idziemy szukać jakiegoś serwera innego, innej narodowości. Dobra, ogólnie długo bardzo główkowałem. Ty, jakie mogą być jeszcze serwery? Bo tak patrzę, w Szwecji nie ma żadnych, w Czechach mi się nie chce połączyć, Węgry też nie mają, takie myślę, no Francja też mi tam nie chciała wyszukać totalnie. I byłem ciekawy, no jakie jeszcze narodowości mają takie w jakieś w miarę duże, normalne serwery. I dopiero po chwili mi przyszło przecież, że kurde, Hypixel, największy serwer obecnie na świecie Minecraft, Bedwars. Chyba jest amerykański, tak? Tak mi się wydaje, jeśli nie, no to sorry. <laughs> Że zaliczę się jakby, można powiedzieć, do challenge'u. Niestety, lagi już widać na pierwszy rzut oka, ale no piękno, piękny Hypixel. Nie wiem, poszukam jeszcze w jakiejś Portugalii najwyżej w ogóle, ale no ciekawie nie jest ogólnie. Ty! Kiedy mi łóżko zniszczył? Co za farfocel? Dobra, są lagi, wszystko przez to, ja pierdzielę. Dobra, wszystko przez lagi. Ja wychodzę, nie, ale lagi są trochę.
Dobra, jestem głupi. Co? Ja coś mówiłem o długim przeżyciu, ta? Fajnie. Ogólnie jest problem, bo mi się serwery skończyły. Idę szukać dalej. Dobra, widzowie, ogólnie sytuacja wygląda tak, że żadnego no serwera, gdzie normalna ilość graczy by była, żeby odpalić arenę, no po prostu nie ma. W żadnej narodowości. Patrzyłem po każdym sąsia-, sąsiedzie, sąsiedzie. No widzowie, po każdym sąsiedzie Polski. No i tam widzę, wiecie, było po szesnaście siedemnaście osób, no to no, nic, nic, nic z tym nie zrobimy raczej, co nie? Dlatego niestety na chwilę obecną musimy kończyć odcineczek. Ale mam do was wielką prośbę, jeśli wy znacie serwery, takie w miarę, gdzie da się odpalić jeszcze jakąś jedną arenę Bedwars, e, poza Polską, oprócz tych, które dzisiaj by występowały, to weźcie, dajcie znać, tylko pamiętajcie, nie piszcie e, kropka P L, bo wam to YouTube zbanuje. Będę bardzo wdzięczny, a wy, jeśli tego jeszcze nie robicie, to subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, pozostawcie polubienie, napiszcie komentarz i co. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się na live albo na kolejnym materiale. Siema!